Dzień dobry, dzień dobry, witam Was na moim kanale w kolejnym filmie, a dzisiaj będziemy robić makietę do wcześniejszego naszego modelu yy, haubicy yy, niemieckiej. Jak widać, całe jest zrobione z gliny. Tutaj zrobiłem wklęsłe miejsce i przerysowałem yy, kreski wgłębienia, jako będzie tutaj miejsce, w którym coś wybuchło. Tutaj będzie nasza armata, na której będzie stała. Tu będzie jakiś krzaczek. No dobrze, to zapraszam do filmu. Jak widać, wszystko już miałem w piekarniku na dwieście stopni i z dziesięć minut to trzymałem. Teraz, kiedy jest to całe zaschnięte i twarde, na tym maluję w głębieniu brązową farbą, yy, jasną i ciemną, tutaj dookoła wybuchu. Dobrze, następnie będę malował w tych miejscach dookoła y, zieloną farbą, na którą będziemy później sypać trawę. Dobrze, teraz czas przeszedł na roślinność. Dobrze, jak widać na samym dole dodaliśmy już roślinność. Teraz w tym miejscu będziemy te miejsce ubłacać. Co to znaczy? Będziemy dodawać na przykład brązową farbę i będziemy dodawać trochę ziemi ogrodniczej. Dobrze, teraz będziemy pateczkami do uszu wziąć i będziemy wszystko tutaj ubijali farbą brązową.
Dobrze, teraz będziemy dodawać roślinność na samą górę. Teraz po dodaniu rzeczy będę dodawał tutaj wszędzie po bokach deski. Deski tutaj będą pomalowane na czarno. Tutaj będzie deseczka, która będzie symulowała podpór. Dobrze, tak już wygląda końcówka z modelem. Według mnie nawet dobrze wyszło jak na moje możliwości. Yy... Chyba tyle mam do powiedzenia co do tego modelu. Yy, glinę kupiłem w sklepie Teddy. Używam jakiś, jakieś yy, dwieście pięćdziesiąt gramów. No, dobrze. To do następnego filmiku. Do widzenia. Pa.